Siemane, mane, mane. Dobra, nieważne. Jestem Michu X zero osiem, a to jest Fortnite, gdzie pokazuję, jak udało mi się wygrać samemu, na początku samemu. O, na początku był kolega, ale potem byłem sam. Knockout. To jest najtrudniejszy tryb do wygrania, można by tak powiedzieć, a mi się udało go wygrać sam. Bo pierwszą rundę tylko grałem z kolegą. Sam wygrałem. To był taki stres, gdzie tu jakby polecieć. To, to tu właśnie się zdecydowaliśmy, że tu. Tu strzelam i potem obcykałem właśnie, jak działa to. I to działa po prostu tak. Ja tu nie mam za dużo do komentowania. My tu graliśmy tak jakby strategicznie, że tak staraliśmy się jak być jak najdalej i, i najbliżej. I właśnie też chcieliśmy się wylądować tu, gdzie właśnie tu są chłopy. A to dlatego, bo właśnie tam jest, yy, są te dzieciaki, które dają hel, te beczki, które dodają H P i też właśnie kewa, ale no niestety to nam się nie udało, bo tam chłopy się odrodziły. I tu nagle się zaczyna dziać, bo mógł jedna osoba, tu sobie mówiliśmy, że jedna osoba mogła do ciebie polecieć, bo chmie, ten kolega mi mówił, że leciała do niego osoba. Po prostu. Ale oczywiście właśnie nie zrobiła, tylko poleciała do teammate'a. I teraz leci do niego ta osoba i tu se stoi. I tu, jeżeli dobrze wiem, on tu ją zabije chyba z kilofa czy z pistoletu. Bo miał także kiedyś z pistoletu. I tu właśnie po tej gierce jest koniec, go nie ma w tej gierce. A tak naprawdę jest. I to, to, to mnie zaskakuje. On ma właśnie ma łuk bum bum, T N T. Ja miałam tylko rękodzieło i ten. O, i tu akurat do mnie chłop leciał. Czyli można powiedzieć podszywać pode mnie, bo ma takiego samego skina, tylko że bambikiem jest. A ja mam skorpionka. <laughs> I tu jest właśnie, tu się zaczyna zabawa z moim paskiem. Śmierć, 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 śmierć. Zabity, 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 śmierć, śmierć, zabity, zabity, zabity. I tu nie powiem, co się działo. Tu ani razu nie powiem, co tu się działo.
Trzeba oglądać normalnie. I tam, o właśnie, to była pierwsza śmierć nasz, nasza obydwóch, bo tu umarłem od strefy i daliśmy im tak darmowe trzy punkty, bo raz da Chmiel ten um, Kuleku, dał mu, dał mu, bo musiał akurat ten, bo akurat właśnie on gra na Nintendo, nie? Więc i akurat mu się coś z Nintendo zadziała, bo on ma jakiś tam problem z takim jakimś przyciskiem. O, i tu znowu prawie do strefy wpadłem. O, i ja mu taką bułkę strzeliłem. Teraz się uratowałem na ostatnie pięć H P. I nie, Chmiel niestety umiera. Tam, no bo tak ma w pseudonimie, teraz się... Nie? I tu nagle go wywala. Nagle cisza. Ja chcę pow- powrócić tu i zobaczycie, co się stało. Oglądam sobie go. Tu tam kogoś chyba zabija właśnie. A tu z tego z łuku bum bum. To powiedział, że tam farcie go zabił. Bo tak sobie od tak strzelił. Powiedział. I teraz nagle, gdy umiera, coś się nagle dzieje. Właśnie słyszę chłopa. Nie, ale i właśnie. I chłop nagle, i właśnie bum. Nagle nic nie robi. I nagle, i nagle umarł na zawsze. Nagle umarł na zawsze. Ja tu się pytam, co się dzieje, a on w ogóle nic. To za chwilę możecie zobaczyć, że jeden chłop próbował wejść do sejfu. O. To za chwilę jeden chłop będzie próbował wejść do sejfu. I tak wiem, tu trzy razy miałam taką okazję, żeby zabić i nie trafiłem. O! Tam, i tam chłop chciał włożyć kartę, ale zas- właśnie zasłoniło to, ale było widać głowę przez chwilę. I ja tu sam musiałam sobie poradzić. I tu umarłam od strefy. Ale akurat gdy umarłam od strefy, to akurat wygraliśmy. I jest tepanie na pieszczącą puszczę. Jakby, no, wszystkich tepa na pieszczącą puszczę, ale na jakby na różnych serwerach. Teraz tak, przewinę. I tu miałem trzy takie same bronie do wyboru. Teraz zapytacie jak? Ja odpowiem nie wiem.
A i w tym momencie udało mi się odpalić mapę i się właśnie udowodniłem, że to się wszystko dzieje na jednej mapie. Tylko są po prostu dodatkowe kółka. Oj, tu, tu chłop do mnie na, nagle naparzył, bo jakieś haki, nie, i tu nagle bum. Zapomniałam, że właśnie to miał wybija. Przez to umarłem. Ale dobra. To mi się udało wygrać na farcie. Całkowitym farcie. Bo właśnie miałam P dziewięćdziesiąt. Tu udało mi się chłopa zabić. A tu już prawie, tu już prawie, prawie. No, bo mu trafiłem z tego dikielka. I właśnie chciałam go dobić z P dziewięćdziesiąt. I tu nagle, tu nagle słyszałam jakieś dźwięki. Tak jakby ktoś do mnie mówił. I dlatego nie mogłem się skupić, bo słyszałam, jakby ktoś cały czas do mnie mówił. To było dla mnie takie zbawienie, jak to wygrałam. Tylko tyle powiem. Ja od razu wyszłem, przytuliłem swoje wszystkie pluszaki, jakie mam. Nawet prawie skoczyłem do basenu. Mówię prawie. Z zimną wodą. W dodatku. Prawie. Bo ja sobie usiadłem. Nagle, no, mnie tata popchnął. Ale dobra. dwanaście kili jest. I za chwilę będzie odpalenie u mnie. Za chwilę się wkurzę i się tak odpalę. Dobra, na razie jeszcze nie, bo tu jeszcze sobie umrę, bo tu chłopy właśnie nie wiedziały, co robić i się kampiły i, i się, i się tańczyły. Słyszycie sobie, tak wygląda? Dron śledzący jest w zepsutym miejscu. Tylko z trzeciej i z rozgrywki można oglądać. O, i tu mi się właśnie moja postać zbugowała.
I musiałam spaść. I spadłem też dlatego, żeby zaktywować typów. I teraz się zorientowałem, że tamta budowla to był bait na mnie. Tak naprawdę byli za domem. Tu będzie kolejna śmierć chyba. Czy kill? Chyba kill. Tu się bawiłem z chłopem z jednym kotkiem myszka. Tu miał właśnie heawiczkę. Ten chłop. I zawsze mnie wkurzała. Tu się... I tu zrobiłem double kill. Bo tu wbiłem mu do boksa, można by tak powiedzieć. Zrobiłem tak. Wyciągasz pistolet i wziął. Kolejny. I ja teraz zrobiłem wszystko, żeby zostać, bo wygrywałam jednym punktem. Ja wygrywałam jednym punktem. Ja miałam zbawienie, gdy to się stało. I to jest kolejna. I tu miałem ciężki problem z internetem. To jest dosłownie wszystko. I tu właśnie w tym jest problem, że ja tu dźwięku nie mam. W tym momencie dźwięku nie miałam. I na przykład tu jest dźwięk. Coś, coś się zepsuło. Halo, ej, co jest? O. Nie ma dźwięku. O lol. Ale tu też miałam problem właśnie z dźwiękiem.
Ej, dźwięku nie ma. Powtórka się zepsuła. Czekajcie. Jak się wychodzi z powtórki? Dobra. Wyjdziemy i wyjdziemy. Albo ja mam coś po prostu z słuchawkami. Ja mam coś z słuchawkami chyba. Nie. Nie mam. Dobra. Nagrywanko, nagrywanko. Kurde. Długi odcineczek będzie. No kurde, coś czekajcie, bo coś chodzi z tym ode mnie. Dobra. Jestem wolny. Pewnie to jest chyba ta uszkodzona powtórka. Zobaczymy. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Coś... Coś szwankuje.
Ale według mnie potne piaski to jest najbardziej denerwująca miejscówka. No, to jest ta uszkodzona. Patrzymy za... Nie, to jest wolne. Czekajcie. I to jest, jeżeli dobrze pamiętam, to to jest ta miejsce, te miejsce. Czy co? Ale tu gdzieś widziałam chłopa. Widzicie? Równa się? Nie, dobra, czyli to tak nie działa, jak chciałam. Ja chciałam pokazać, bo widziałam jednego chłopa, który nie był stąd, bo widzicie, to jest jakiś ninja i to jest jakiś skin Bambika. Jakiegoś. No i właśnie taki chciałam zobaczyć, bo leciał to na niebie jakiś kompletnie inny skin. A i tu się, i tu mnie chłop wypił i mu... I to się akurat <laughs> powiedziałam, mu podziękowałam w myślach. No i tu mnie chłop dojechał z swoim teammate'em, bo chłop wyciągnął pompę, jego teammate strzelił z pompy. I tu miałem, tu miałem, to była moja decydująca, czy jeżeli pokonam ich dwóch, to będę miał wyrównaną. Ale właśnie nie. I teraz musiałem zabić trzy, jeżeli dobrze pamiętam, trzy kile, żeby wyrównać. Ale chłop właśnie ma tego głupiego, nie? Grapplera. I chłop za chwilę chyba umarł od czegoś. Od swojej miny, bo ten chłop miał miny, że gdy umiera, to ma miny. I za chwilę będzie. Któryś chłop się zabił.
O, i chyba teraz.
Jak skończysz mecz, to wchodź.
No dobra. I teraz... No i teraz ninja się zabił. I mnie tam ten typek zabił. I teraz, chyba w pewnym momencie za chwilę, zabiję chyba dwie i... Chyba mówię. I nie, teraz tych dwóch i potem się schowam i znowu typek zginie od swoich min, które zostawia po śmierci. I tu nie miało sensu. Żbitka, dlatego że chłop umarł od swoich min przez to. Tu przesunę, gdy będzie akcja. I tu chyba jakąś bułkę sprzedałem. Mm. Teraz będzie bułka. Jeszcze nie? Była. Była bułeczka za sto pięćdziesiąt dwa. Tamten chłop mnie zbejtował, ale to zauważyłem. I go zabiłem. I to akurat z tyłu chłop mnie nie trafił. I tu też mnie nie trafił. I tu chłop miał te miny. Kolejny chłop miał miny. I to przez połowę... I to przez trzydzieści sekund się snajpiliśmy do siebie. Nie trafiliśmy. Tu się wkurzyłem trochę. Zacząłem się leczyć bandażownicą.
I tu za chwilę chyba bułka poleci. Ale nie tego, ale nie dla tego chłopa. A i tu chłop zaraz spadnie. I to bułeczka wsiadła. I tu mi się macy skończyły. I tu skoczył chłop. Bo mu się skończyły te. Mm. A może snajpy. Zauważyłem wcześniej jeszcze poza powtórką, jeszcze gdy jeszcze nie nagrywałem, to że jego ekwipunek był tylko w leczeniu. W innych. I tu miałem problem, bo nie miałem maców. Nie miałem jak się podbudować. Moim jedynym wyjściem było zabić chłopa. Ale chłopy to wykorzystały i uciekł. I tu tak blisko strefy umarłem. I tu za chwilę y, ostateczna bułka wsiądzie. Tu już miałem dwadzieścia sekund naliczania. To nic nie robiłem. Po prostu latałem dookoła i panikowałem. Ale zdecydowałem się, dobra, nie chcę, małem tego killa to, y, prawdziwego. I tu nagle chłop nie wiedział, co zrobić i zabiłem go. <laughs> Chłop właśnie nie wiedział, co robić i se tu potańczyłem. I to sobie jarałem właśnie w tym momencie. Jarałem, a nie, nie paliłem, nie. Po prostu. No i taka to była historia. Jak y, wygrałem tego hmm, knockouta. Mm, no, więc mam nadzieję, że wy też wygracie kiedyś knockout w Fortnite, a jeżeli nie gracie, to no, to mam nadzieję, że wam się uda. Sobie zagracie, na przykład spróbujecie. Ah, jak dobrze wygrać knockout, najbardziej wkurzający tryb. Mieć za sobą, mieć za sobą osiągnięcie, które ma tylko pięć procent ludzi. Dobra, do zobaczenia i cześć.